Witam Was na moim kanale. Zapraszam Was na unboxing nowości zapowiedzianej w katalogu Roco na rok 2022, która ukazała się dopiero w styczniu 2023 roku. Bardzo dziękuję sklepowi modelarskiemu DCCC24EU za szybką realizację zamówienia oraz za możliwość odbioru od razu po rozpakowaniu paczki z Roco. Tak więc przed nami zestaw dwóch silosów do przewozu cementu o numerze katalogowym 77002 przewoźnika AWT. Zaczynamy. Rozpakowuję opakowanie. Jest to plastikowa owijka, w której kryją się dwa plastikowe, do których jesteśmy przyzwyczajeni, pudełka. Długo czekałem na tą chwilę. Są to pierwsze moje wagony tego typu. Tutaj tekturka. Odłożę ją na bok. Wagony nie mają naniesionych swoich numerów katalogowych. I oglądamy. Można zauważyć, że na wagony jest położona wytłoczka plastikowa, która sprawia, że wagon nie porusza się w pudełku. Bardzo solidnie to wygląda. No cóż, pora. O, jeszcze nawet słychać, że nic się nie rusza. Dobra, pora otworzyć pudełko. Tutaj widzimy tą wytłoczkę. Dobra, wyciągamy. I jest przed nami wagon. Barwy jego są naprawdę świetne. Zastanawiam się, czy jakby od razu zostały wypuszczone wagony, które jeżdżą po Polsce, szare albo takie już trochę zmęczone, wchodzące w biały, to naprawdę by były nudne przy tych. Te mają świetne barwy. Ten pomarańczowy robi robotę. No i wykonanie wagonu pierwsza klasa. Naniesione napisy, pokrętła różne, dźwignie, zawory. Wszystko, co jest możliwe, jest W innym kolorze wygląda to naprawdę profesjonalnie. Drabinki też odrobione. Wszystkie tutaj zawory, przełączniki. Naprawdę kupa dobrej roboty. Warto było czekać tak długo na te wagony. Tutaj logo przewoźnika AWT. Tutaj jeszcze poruszam drabinkami. Wszystko się trzyma. Kratownice też zrobione bardzo fajnie. Przezroczyste, z otworami. Super, super sprawa. Chyba dlatego tak długo je robili, żeby był taki efekt. Tu też kratownica z otworami. Drabinka się trzyma, schodek na swoim miejscu. No, druga strona. Jest kupa dobrej roboty. Drabinka z drugiej strony, tu barierka. No, jestem pod wrażeniem, naprawdę. Tutaj strona bez barierki. Dodatkowe elementy między tutaj buforami. Tu widzimy, że zawór jest schowany, tu jest na zewnątrz. Naprawdę dbają o szczegóły. Bardzo mi się to podoba. Wszystko naprawdę bardzo ładne. Dobra, jeszcze podwozie. Podwozie też tutaj ładnie wygląda. Kinematyka działa. Wózki ładne. Elementy tutaj w podwoziu zrobione. Super. Dobra robota. Może nie są to wagony oznaczone logo PKP, lecz PKPCargo wykupiło w spółce AWT 80% udziałów, który był drugim co do wielkości przewoźnikiem towarów w Czechach, działającym w rejonie Europy Środkowej i Południowej.
Więc można powiedzieć, że są to wagony PKP Cargo, tylko że w innych kolorach, które naprawdę bardzo mi się podobają. Tutaj przed chwilą Wam pokazałem części dodatkowe do wagonu, a teraz zabiorę się za drugi wagon. Wagony mają różne oznaczenia. Pierwszy, który odpakowywałem, miał numer 93 22 422 3, a ten, którego teraz odpakowuję, ma numer 93 07 162 4. Czyli nie są to kserokopie, tylko dwa różne, o różnej numeracji wagony typu UACS. I teraz przejdźmy do oglądania drugiego wagonu, czy wszystko z nim ok. Ta sama jakość. Naprawdę są super. Chyba postawię je sobie w gablotce, żeby ładnie wyglądały i skomponuję je z jakąś lokomotywą. Możecie w komentarzach napisać mi, jaką lokomotywę byście chętnie zobaczyli połączoną z tymi wagonami. Dzisiaj oglądałem, bo to już jest drugi rzut Roco z silosami do przewozu cementu. To ludzie albo jeżdżą nurkami, albo gagarinami. Ale tu z tymi AWT jeszcze nie widziałem żadnego przejazdu, więc być może jest to pierwszy materiał na YouTubie z tymi wagonami. Cieszę się, że udało mi się je tak szybko odebrać. Pozdrawiam bardzo serdecznie panią Paulinę ze sklepu DCCC24EU. No i wagony na torach. Za chwilę jeszcze. A tutaj części dodatkowe do drugiego wagonu. Wszystko na swoim miejscu. Za chwilę jeszcze spróbuję zrobić ujęcie z bliska, jak się wagony prezentują na torach. A na koniec kilka zdjęć zrobię. O, tutaj z przybliżenia na torach wagony. Jeden ustawiłem barierkami w tą stronę, drugi drabinkami. Możecie je zobaczyć w całej okazałości.
Naprawdę są super. Dobra, to zostawiam już Was z wagonami. Z mojej strony wszystko. Jeżeli film się podobał, zostawcie lajka. A jeżeli chcecie być na bieżąco z materiałami na moim kanale, zasubskrybujcie go. Pozdrawiam i do usłyszenia.